Czy można stworzyć ofertę, która zwycięża nad innymi? Czy istnieje jeden idealny wzór oferty? Co powinna zawierać, aby zwiększyć szanse sprzedaży? Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku podcastu Sprzedaż w Twojej firmie. Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Sprzedaż w Twojej firmie. Nazywam się Piotr Frączkowski i jestem współzałożycielem SalesBuddy, firmy doradczej, która wspiera właścicieli małych i średnich przedsiębiorstw w rozwijaniu sprzedaży, zaczynając od strategii i procesów, a kończąc na koordynacji pracy zespołu handlowego. Dziś przyjrzymy się tematowi oferty handlowej. Opowiem Ci, jak stworzyć dobrą ofertę, co powinna zawierać oraz podam przykłady dobrych i złych praktyk. W trakcie odcinka będzie też dla Ciebie mały bonus, więc zachęcam do uważnego słuchania. Oferta jest narzędziem w procesie sprzedaży. Pełni rolę złożenia obietnicy dostarczenia określonej wartości w zamian za konkretną cenę. Aby była skuteczna, musi być dopasowana do procesu zakupu buyer persony. Stąd więc wynika, że nie istnieje jeden idealny wzór oferty. Tworzy się go na podstawie znajomości buyer persony oraz argumentów i zasobów, jakimi dysponuje firma. Tworzenie dobrej oferty powinieneś zacząć od zrozumienia, na co zwraca uwagę Twój klient przy wyborze dostawcy. Możesz zacząć od prostego badania, na przykład ankiety lub wywiadu z klientami. Oto przykładowe pytania, jakie możesz zadać. Jakie czynniki były dla Ciebie najważniejsze przy wyborze dostawcy bądź wykonawcy? Czy są jakieś cechy lub funkcje, które są absolutnie niezbędne w produktach, usługach, które pan, pani rozważał? Jakie kryteria pan, pani zastosował do porównania ofert od różnych dostawców? Czy jest coś, co mogłoby panu, pani ułatwić proces decyzyjny? Jakie problemy lub wyzwania miał pan, pani, które nasz produkt, usługa pomogły rozwiązać? Polecam także metodę Jobs to be done. Zastanów się, jakie zadania na etapie wyboru dostawcy ma Twój klient i spisz je. Pozwolą Ci określić, co powinno znaleźć się w ofercie. Jak już wiesz, co jest istotne, możesz stworzyć strukturę oferty. Oto kluczowe elementy. Nagłówek, czyli w zasadzie tytuł oferty. Powinien przyciągać uwagę i od razu informować, co jest obietnicą. Dobrze jest, aby zawierał główną korzyść lub unikalną wartość produktu usługi. Popularną praktyką jest pisanie emocjonalnej obietnicy i racjonalnego wyjaśnienia. Wstęp, czyli takie wprowadzenie. To powinien być krótki opis, co jest zawarte w ofercie. Może również podkreślać problem, który produkt, usługa rozwiązuje, co pozwala od razu nawiązać do potrzeb klienta. I tutaj w firmach konkretnie, które sprzedają w sposób doradczy, dobrze sprawdza się wyjaśnienie, jak rozumiemy Twoje wyzwania i problemy. Unikalna propozycja wartości, czyli wyjaśnij, co wyróżnia Twoją ofertę na tle konkurencji i dlaczego klient powinien właśnie wybrać Twoją firmę. Szczegółowy opis produktu bądź usługi. I nie chodzi tutaj o wielki blok tekstu z opisem.
Chodzi o opisanie poszczególnych istotnych elementów wynikających z produktu bądź usługi. I tutaj możemy mieć kluczowe cechy i korzyści. Na przykład możesz opisać najważniejsze cechy produktu, usługi, korzyści wynikające też z tych usług i wszelkie istotne elementy, które mają wpływ na to, jak postrzega Twój produkt Twój odbiorca. W przypadku usług dobrze sprawdzi się też proces realizacji bądź harmonogram realizacji. W przypadku firm I T, czy też firm na przykład typu aplikacje SaaS, może świetnie sprawdzić się wersja demo. Cena. Przejrzyste przedstawienie ceny produktu i usługi jest bardzo istotnym elementem. Wycena powinna być jasna i nie powinna wymagać skomplikowanego komponowania oferty z różnych elementów. Klient powinien mieć przedstawione ewentualne warianty, ale tak przedstawione, żeby mógł powiedzieć: wybieram pakiet pierwszy, wybieram pakiet drugi czy pakiet trzeci. Chodzi o to, żeby mu ułatwić tą decyzję. Dowody społeczne. Referencje od zadowolonych klientów, e, najlepiej wideo, czy na przykład wyniki badań, recenzje, certyfikaty, case study. To właśnie te dowody społeczne budują zaufanie i wiarygodność Twojej oferty. Warunki oferty, czyli informacje o gwarancji, istotnych zasadach, na przykład model rozliczeń, harmonogram płatności, warunki dostępności, terminy dostawy, wszelkie takie informacje związane z warunkami współpracy. Call to action, czyli C T A. Jasne wezwanie do działania, mówiące klientowi, co powinien zrobić, aby skorzystać z oferty. Może to być zachęta do kontaktu, wypełnienia, nie wiem, jakiegoś formularza briefu, czy skontaktowanie się z konkretnym handlowcem. Ważne, żeby tych call to action nie było zbyt wiele, a najlepiej, żeby było tylko jedno. Informacje kontaktowe, czyli dane firmy takie jak adres, telefon, e-mail, aby klient mógł łatwo skontaktować się lub dowiedzieć więcej o produkcie, usłudze czy samej ofercie. Załączniki, czyli dodatkowe informacje, które mogą być przydatne w całym procesie zakupu. To mogą być różnego typu prezentacje, to mogą być specyfikacje techniczne, różnego typu dodatkowe informacje. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak może wyglądać przykładowa oferta, czy taka struktura oferty, w opisie znajdziesz link do pobrania szablonu. Pamiętaj, że oferta to nie jest prezentacja firmowa. Ma odpowiadać na pytanie, co, za ile i dlaczego mam Cię kupić. Jeżeli chcesz mocniej wyedukować odbiorcę, dołącz do oferty właśnie te załączniki, o których wspominałem, czyli jakieś dodatkowe prezentacje bądź broszury. Jak już stworzyłeś strukturę, to możesz pracować nad treściami. Po napisaniu treści polecam zlecić grafikowi stworzenie wzoru oferty. Z mojego doświadczenia świetnie sprawdza się do tego Google Slides. Dobre praktyki przy tworzeniu oferty handlowej. Spójność z poprzednimi krokami procesu, czyli tworząc ofertę, zwróć uwagę na to, co dzieje się w procesie sprzedaży. Oferta powinna uzupełniać poprzednie kroki procesu sprzedaży i powinna stanowić jego naturalne uzupełnienie.
Przykład? Jeżeli sprzedajesz doradczo i podczas etapu kwalifikacji badasz potrzeby klienta, to warto umieścić w ofercie informację, jak zrozumieliście te potrzeby i że oferta jest odpowiedzią właśnie na nie. Unique value. Zadbaj o wyróżniki. Jeżeli Twoja firma znacząco się nie wyróżnia na tle konkurentów, zadbaj o wyróżniki na poziomie produktu bądź usługi. Na przykład odpowiadamy w ciągu dwóch godzin w dni robocze albo używamy narzędzi X, co dają Y, a konkurencja tego nie ma. Pierwszy slajd przed ceną i po cenie to najważniejsze elementy oferty, na które zwróci uwagę Twój odbiorca. Układając priorytety, zwróć uwagę na to, aby w tych miejscach zadbać o najistotniejsze treści dla odbiorcy. Oferta nie powinna przytłaczać. Nie może posiadać za dużo informacji. To nie prezentacja. Oferta powinna zawierać konkretny wariant lub ewentualnie jeden, trzy warianty. Oferta nie powinna tłumaczyć firmy, chyba że jedyną unikalną wartością jest unikalna historia właśnie firmy, ale rzadko się to zdarza. Zbuduj ofertę na jedno tak, czyli dostarczaj ofertę, po przeczytaniu której klient może powiedzieć tak lub nie. Im prościej to zrobisz, tym jest większa szansa, że klient wybierze właśnie Ciebie. Złe praktyki, czyli najczęstsze błędy w ofertach. Słaba prezentacja wizualna, czyli właśnie te ściany tekstu, które nie zachęcają do przeczytania. Skomplikowany sposób prezentacji ceny, czyli wymaga od klienta liczenia kosztów wręcz no, z kalkulatorem. Niespójność oferty z brandingiem, komunikacją czy obietnicami, czyli robimy z oferty kolorowankę. Nadmiar informacji, czyli za dużo slajdów, na przykład powyżej dwudziestu. Brak potwierdzenia społecznego. Brak zastosowania opinii, case study, które mają kluczowe znaczenie dla klienta w procesie decyzji. Brak wyróżników, czyli klient porównuje ofertę dwóch podobnych firm i zwróci uwagę na tę, która się czymś wyróżnia. Zbyt skomplikowany język, czyli wiesz, piszesz językiem technicznym, a nie językiem klienta. To tyle. Dzięki za wysłuchanie materiału. Przypominam, że w opisie znajdziesz przykład struktury oferty, który możesz pobrać. Zasubskrybuj nas, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Do następnego odcinka. Cześć!